Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś przy owczej bra- zaś jest sadzawka przy owczej bramie, nazywana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w niej mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od trzydziestu ośmiu lat cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, kiedy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i, o, odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Oto słowo Pańskie.
Jest taka pieśń: Witaj, Krynico dobra wszelakiego. Woda jest dla nas wielkim darem i życie na naszej planecie jest dzięki wodzie i światłu. W Wigilię Paschalną jest poświęcenie światła i wody i odnowienie chrztu. I do tej sadzawki w Jerozolimie, Betesdy, przychodził od trzydziestu ośmiu lat człowiek. I kiedy było poruszenie wody, kto pierwszy się dotknął, był uzdrawiany.
I zawsze ktoś go wyprzedził. On nim się zaczołgał z tych noszy. Zawsze ktoś go wyprzedził. I kiedy Jezus przechodził, ulitował się nad nim tyle lat na noszach, tyle lat i spytał się, czy chcesz wyzdrowieć? To jest pytanie najważniejsze dla człowieka w chorobie. Czy chcesz być zdrowy? Ta odpowiedź pobudza nadzieję, że człowiek nie tylko pragnie, ale robi wszystko, innych prosi, żeby wyzdrowieć. I ten chory mówi: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Jezus mówi: wstań, weź swoje nosze i chodź. Nie musisz wchodzić do wody. Słowo Jezusa do tego człowieka, który wstaje, wypełnia słowo Jezusa. Ten człowiek chory wypełnia to, co do niego powiedział Jezus. Jaką moc ma słowo Jezusa? Jak wielką moc uzdrowienia. Ale tego dnia był szabat i Żydzi, którzy skrupulatnie przestrzegają, upominają, jak ktoś chodzi, czy szabat łamie prawo, to nawet zdolni są go nawet zabić.
Ukamienować. Dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. A ten uzdrowiony mówi, ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie, weź swoje nosze i chodź. Cóż to za człowiek ci powiedział? I kiedy w świątyni Jezus spotkał tego człowieka uzdrowionego, co mu powiedział? Oto wyzdrowiałeś. Nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Nie grzesz już więcej. Popatrzmy na nasze życie. Czy sakrament pojednania, czyli spowiedź, coś zmienia w nas? Czy sakrament pojednania zmienia nasze życie? Czy mija miesiąc i te same grzechy? Albo gorsze? I tutaj nam trzeba się pochylić przed krzyżem i prosić: Panie, daj mi łaskę żywej wiary, a wiara się rodzi ze słuchania, żebym wypełniał Twoje słowa, tak jak ten człowiek wstał, wziął noszę i poszedł. Żebyśmy szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu to zmienili w sobie, co nie możemy przez wiele lat zmienić w swoim życiu i między nami. Nie grzesz już więcej, aby ci coś gorszego nie przydarzyło. Idź i nie grzesz więcej. I módlmy się, abyśmy wypełniali z radością i wsparci Bożą łaską nasze postanowienia, które przyjmujemy w sakramencie pojednania.
By one nie były tylko pragnieniem, życzeniem, ale się wypełniały w nas i między nami w tej największej miłości, jaką nam nie tylko ukazuje, ale daje Chrystus Pan. Panie Kanaanu.
Serdeczne dzięki za wspólną modlitwę. W komentarzu możesz wpisać, co było Twoim największym owocem tej modlitwy, co Ciebie poruszyło. W opisie natomiast jest informacja, jak dołączyć do naszego mocnego newslettera. W pierwszym mailu dostaniesz super prezent, jak się rozwijać w wierze. W opisie znajdziesz też informację, jak kontynuować jeszcze teraz swoją modlitwę. I pamiętaj, trwaj mocny w duchu.